Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Rogue Trooper. Dalej się bawimy w mieście. Dobra. Co powiesz na południowcu, żebyś dostał w główkę? <laughs> Tak, dostał pięknie.
See ya.
Okej, dobra. Gdzie teraz mam iść? Na pewno nie tędy. A, chyba tędy. <laughs> No, tutaj jest jakaś dziura. Dobra. Tu są piechurzy. Ale zaraz zgaduję, jak ja bym wyszedł, to byś mnie zauważył. Więc odwróć się. Masz kopniaka! Uduśmy cię, dziadzie jeden. Dobra, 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 dobra. Cicho. Jaki karabin mają fajny. Trzeba przyznać. No niezła wojna jest tutaj, widzę. Okej. Okay. Padnijmy. Upadek. Na dole coś jest. O nie, to gówno. Dobrze, że mam moździerz. Tu jest jakiś mega ulepszony. Bo widzę, że nagle ma chyba z 5 pocisków na bieg. I gdzieś jest tam snajper. Super. Dobra. Wo.
No way they can beat us.
No. Wątpię, że daje nam radę. Dobra. Tam jeszcze jest. Okej. Dobra, na górze jest piechota.
Coming up. I got it.
Tam jeszcze nos swędzi. A dobrze, że mi się nie chce kichać. Dobra, mogę iść. Podapałem się po nosie, mogę iść. No, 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 no. W sumie ciekawe, dlaczego tam ci nie strzelają z góry. Dają mi wsparcia. <laughs> Ten jak się <laughs> rozciągnął. <laughs> Chill out, man. No, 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 no. Idziemy. Opa, skakuj. <laughs> A to jest jeden. Więc zostaniesz do główki. Tam widzę dwóch. I mnie zauważyli. A jeden dostał.
O, come on. Zaraz, ty nic nie zrobisz? What? Dobra. Jezu, ta tarcza trochę denerwuje. To rzucaj ten granat. Dobra. Rzućmy tu za osłonę. Gdzie się pozbędziemy paru przyjemniaczków. Przyjemniaczków. <clears throat> Dobra, pozbierajmy złom z nich. Zaraz się będę męczył. Granatnik. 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 I tam gdzieś jest snajper. Ha. Wow, wow, wow. Skąd on strzelił? Ja go nie widziałem. Może w końcu użyję holodecoy? Powiedziałem holodecoy. Holodecoy. Tam jesteś.
Good shooting!
No, widzę cię. Śmieciu.
That's how it's done.
<laughs> A no, tak się to robi. Wow, oni naprawdę dużo dają tych punktów złomu. Co się cieszę, bo mogę naprodukować sporo amunicji. Dlatego weźmy. Pozbierajmy złom. Dzięki za tyle złomu. Wow, już mam 26 tysięcy? Nieźle. Aha, i za apteczek już miałem. No to się przydało to. Że chciałem produkować amunicję. Bym się pewnie zdziwił. Gdybym chciał coś zrobić więcej. A dobra, lecimy dalej. Zbieramy złomu, że nie powiem. To jest chyba jakaś armia elitarna? Chyba wiem. O, to ten snajper, co go nie ubiliśmy.
The GI is here.
Now you have
Another chance to get him in your sights. Only this time you'll have an extra advantage. Something I stole from Millicom. The same place where the genetic infantrymen were created. Call it insurance. The GIs were created to be immune to all known poisons. All except one.
Aha.
Nearly there, Rogue. Look out!
Rogue, it's the same stuff they used to kill Helm.
He's got us pinned down. Not sure how much longer we can last here.
Not gonna be a problem, GI. I got your back.
Venus!
I'll keep you covered, Rogue. Get in there and take him out.
Come on, guys. You heard what the lady said.
Venus!
Gunner, there's that sniper again.
Scumbag got lucky the first time. It won't happen again.
Wow, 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 wow.
Got you covered from up here. Get moving!
I'll patch you up.
Concentrate on that sniper.
Ja nic nie chcę mówić, a nagle mnie zaatakowali wszędzie.
Coming up.
Shit, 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 nie strzelaj do mnie.
I got it.
Jezu, co to taka nagle strefa wojny? Że tu wieżyczka, tam wieżyczka. No gdzie ten jebany snajper? Znowu dostał. No teraz na pewno nie żyje, jak spadł. <laughs> Przebity hełm.
Get going, Rogue. I'll keep you covered from here.
No, jak ma przebity ten cały hełm, to na pewno nie będzie <laughs> żył.
Covert, I'm almost at the traitor's position.
Excellent work, Rogue. You know what to do next. Get your squadron in the air. You know what to do next.
Okej. Ciekawe. Dobra, kolejna misja. Robi się coś ciekawej. What the fuck? A, to poszło.
Aha. Okej.
That shield has an external power source, Rogue.
We need to find a way to shut it down.
So we can bag ourselves a traitor.
Dobra, jeden nie żyje.
Coming up.
Ciekawe.
Good shooting! Go, Rogue!
Here.
<clears throat> Ciekawe, że on nagle ma mieszane wojska, ten cały generał zdrajca.
Now that's what I'm talking about!
Jebut. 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 No tak.
Power readings from those panels! Let me hack in and see what I can find.
Dobra, dobra. Tylko mnie atakują wszędzie, wiesz? Nie chcę nic mówić.
Coming up.
Dawaj złom. <laughs> Dobra, tu jest złom. Ale za długo ci zajmuje zbieranie złomu z nich.
Here you go.
Znaczy złoma. Z tej kupy złomu. A, zabierzmy już tłumik, pobawmy się głośniej. Już nie ma sensu, bo wszędzie nas atakują.
Grenade, look out!
Mam jakieś ulepszenia? Nie mam. Wow, czyli...
I got it.
Aha, oni będą się ciągle respić.
Grenade!
Dobra.
Reloading.
Aha, tu są te konsole, co mają hakować ten.
Reload.
Ciekawe.
Here, Rogue.
Wow, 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 wow. Jaki nalot.
Grenade!
Wolę się schować.
There's no stopping us now!
You make it look easy.
Okej, znowu oni. Trzeba uważać na rakiety.
Grenade, look out!
Dobrze, że za tą osłoną nie mogą trafić.
Great shot!
Dobra. No, już. Dawaj. Wow. <clears throat>
The schematics in here suggest those generators are providing the power to the shield.
Shit, shit.
I can extend the service bridge so we can get to them.
Bet a micromine would cause some upset. Here.
Then let's find some more bridge controls.
Dobra, dobra. Ale zanim to zrobię, to skasujmy tego gnoja.
Grenade!
To dużo walki nagle.
Here you go.
Dobra, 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 dobra. Okej.
Reload.
Nieważne za cenę? Wow, nie za motywacja, stary.
Go Rogue!
Nie zaproponujesz, że kto zabije mnie, ten dostanie awans? Na generała?
Grenade incoming.
Czy coś? Byłaby lepsza ten motywacja, a nie, że musi być zabity za wszelką cenę.
Reloading.
Okej. A weźmy, pozbierajmy to. Skasuję twoją wielką armię złych.
Coming up.
Znaczy twoją armię kumpli.
Grenade, watch out.
O matko.
There's no stopping us now!
Dobra, weźmy się uleczmy już na wypadek. Przeładuj.
Here you go.
Dobra, więcej drużyn to sobie rób. To jest micromine. Dobra. Wysadzamy. Pięknie. Dobra. Jeden granat zniszczony, zostały dwa.
Goods don't know I hit him!
He's lying, Rogue. The shield has dropped to 66% capacity. See ya.
<laughs> Snajpera załatwiłem na odległość. Dobra, jeszcze na górze widzę jest jakiś. Strzelmy tam! A, nie o to mi chodziło. A nie o to. Czyli muszę się...
Great shot!
Wow, wow, wow. Jaki ślizg, gościu.
Good shooting!
Chyba, że jeszcze wyżej jest ten snajper. Ogniem? Do mnie? Nie chcę nic mówić, ale to wam... Wszystko idzie. Wow, można wypaść?
GI down.
A nie miałem checkpoint? Uff, checkpoint jest przy każdym zniszczeniu. To dobrze.
Reloading.
Ale dlaczego ja jestem tu? <laughs> Czemu się tutaj zespiłem?
He's lying, Rogue. The shield has dropped to 66% capacity.
Aha, tu już inny tak słyszałem. Nie poddam się bez walki. I sobie poczekam, się mi się życie zageneruje. Łapcie granata! <laughs>
Check.
No, muszę zapamiętać, że można wypaść. Dobra, czy tutaj muszę podejść? Czy to jest... Nie, to nie było otwarte, więc okej.
This should be pretty straightforward.
Wow. A ja nie mam co robić, tylko zbierać złom teraz, tak?
Hero.
<laughs> Dobra, apteczka się przyda mimo tego. Dobra.
Grenade.
Gdzie ten granat był?
Medpack coming up. Coming right up.
Nie chcę nic mówić, ale twoje kumple są słabi.
Here you go.
Ci atacze. I na wypadek zróbmy jeszcze apteczki. Na wszelki wypadek. No. Wow, nie spodziewałem się takiej akcji nagle w tej grze.
Grenade incoming.
To coś mi śmierdzi, że to jest chyba ostatnia misja.
Great shot!
What?
I got it.
Dobra, zniszczmy to.
Rack 'em and stack 'em!
No Jezu, nie mogę strzelać jak za osłonę. Nie wiem czemu.
Check.
Snajperki nie mogłem.
Grenade.
Jak dostał prosto w gębę. <laughs> Dobra. Wykorzystajmy cutscenkę, żeby wziąć złom. No, puszka z kablami, dosłownie, no. No. <laughs> Jak dostał w gębę.
Reloading.
Wiesz co, stary, według mnie powinniś na mnie wysłać te oddziały z tymi tarczami. Ale czemu niby to był błąd?
Thorns don't know what hit 'em.
Co, chciałeś sam walczyć? Nie chciałeś polegać na super żołnierza, czy co?
Coming up.
Bo nie wiem, dlaczego zdradziłeś
Reloading.
swój naród i stwierdziłeś, żeby zmasakrować wszystkich tych.
Grenade, get down.
Zlikwidować wszystkich tych GI.
Here you go.
Za bardzo pewny siebie jesteś, gościu. Chyba ciebie ambicje przerosły.
Grenade incoming.
Not for long, traitor.
Shield at 33%, Rogue.
Masz granatnika, snajperzu.
Reloading.
<laughs> Mi się to podoba, że można ściągnąć snajpera za pomocą granatnika, jak wyceluje dobrze.
Grenade, look out. Coming right up.
Dobra, dobra.
Grenade, get down.
Jezu, ty coś jesteś kiepskim generałem, muszę przyznać, jak ty polegasz tylko na żołnierzach. Jakby się mógł sam się wziąć do pracy, to stoisz w barierze i chodzisz naokoło?
I got it.
Czy co? Informujesz, gdzie ja jestem, czy co? Chodzisz w jedną stronę, w drugą. Weź się zdecyduj, co robisz. Ale dlaczego niby? Jaki jest twój prawdziwy motyw, co? Może potem będzie wyjaśnione, dlaczego stwierdzisz, że najlepiej nas zabić wszystkich? Więc składźmy hełm.
Okay, let's see what we've got here.
O, super, śmigłowiec. Chociaż. Okej. Wow, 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 wow. To było bolesne.
Here you go.
Pewnie są nadeci gdzieś. Dobra. W następnym odcinku będziemy kontynuować naszą zabawę, bo nie wiem, ile to będzie trwać, także więc się z wami tutaj pożegnam. Na razie, cześć.